Jak pani ocenia kadencję naszego prezydenta Mirosława Mikietyńskiego?
Nie, nie interesuję się tym za bardzo. No mi się wydaje, że dobrze.
A,
A co inni na ten temat myślą, to...
a słyszała pani, że wczoraj y, prezydent odszedł na urlop i wyznaczył zastępcę. I co pani o tym myśli? Czy to już jest dobry czas na to, czy, czy powinien jeszcze się wstrzymać, czy powinien y, w ogóle odejść już z polityki, czy, czy ten urlop to była dobra decyzja?
Mm, Nie, no ja myślę, że dobra, bo no już w ogóle się nie pokazuje w telewizji i z tego, co widać, no to naprawdę jest chory, nie? No to uważam, że w tym momencie naprawdę.
Pamiętając porównanie wcześniejszych, że tak powiem, władz w porównaniu z tym, co się teraz dzieje, to wygląda na to, że jest zdecydowanie pozytywniej niż kiedyś. I to jest takie ogólne wrażenie. Dużo się zmieniło, więcej jest miejsc, gdzie można spędzić czas.
To trudno dla mnie powiedzieć, bo jestem cudzoziemcem, ale e, no, został realizowany różne duże inwestycje w jego kadencji. Co ja nie jestem od tego, aby ocenić, czy decyzja była dobra, czy nie. Uważam, że on był młodym, dynamicznym prezydentem. Szkoda, że on się chorował.
No, właściwie to nie orientuję się zbytnio w polityce, więc nie mogę nic powiedzieć na ten temat.
No chyba pozytywnie chyba, no bo to dla miasta zrobił coś nie coś. I, i ta cała ta kadencja, no dla mnie, wydaje mi się, że udana jest.
Znaczy, przypuszczam tak, ponieważ ostatnio już go nie było widać ani słychać specjalnie, tylko jego doradcy, jego zastępcy udzielali wszelkich informacji, podejmowali decyzje. No pewnie wspólnie z panem prezydentem, no ale jednak go już nie było widać.
Dobrze, dziękuję.
Życzymy mu powrotu do zdrowia.
Dziękujemy. Dziękuję.